W latach dziewięćdziesiątych każdy znał ten utwór.
Śmiechu warte.
Wystarczyło kilka sekund i już wiedzieliśmy, że to śmiechu warte. Program, który w latach dziewięćdziesiątych zbierał przed telewizorami całe rodziny, a dziś jest nostalgiczną ikoną. Cześć, tu Retronautka. Dziś cofniemy się do jednego z najpopularniejszych programów polskiej telewizji lat dziewięćdziesiątych. Śmiechu warte. Zobaczymy, jak powstał, kto go prowadził i dlaczego pamiętamy go do dziś. Na początku lat dziewięćdziesiątych w ramach telewizyjnego magazynu Bliżej Świata pokazywano fragmenty niemieckiego show Proszę o uśmiech, a w nim nadesłane klipy z wpadkami i śmiesznymi scenkami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Polsce pojawiła się nasza wersja, czyli Śmiechu warte, oparte na amerykańskiej licencji. Program wystartował dokładnie czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na antenie Telewizji Polskiej i trwał aż do szesnastego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Śmiechu warte kojarzymy przede wszystkim z Tadeuszem Drozdem, który prowadził aż pięćset odcinków w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące czwartego. Prowadzący się jednak zmieniali, choć nie każdy o tym pamięta. Od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące szóstego był to Wojciech Kamiński i Przemysław Żejmo z kabaretu Jurki, od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące ósmego Krzysztof Piasecki, a od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziewiątego Joanna Bartel. Formuła była prosta. Widzowie przysyłali śmieszne amatorskie filmy, wpadki z wesela, komunii, domowe scenki, a program je pokazywał, komentował i nagradzał. Były momenty, w których redakcja otrzymywała nawet dwadzieścia tysięcy kaset. Jako pierwszy wyróżniony został film, w którym pan młody w domu weselnym rzuca kieliszek i trafia świadka w oko. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku audycję oglądał co trzeci Polak, a aż siedemdziesiąt sześć procent widzów oceniało go pozytywnie.
Uroczyście oświadczam,
Że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek z, z panią Teresą Perek. Dziękuję.
i przyrzekam,
Przyrzekam podpisać się.
że, proszę nie przeszkadzać, Że uczynię wszystko,
Uczynię wszystko, aby małżeństwo nasze
aby małżeństwo nasze było zgodne.
i sprawiedliwe, zgodne i sprawiedliwe.
Proszę za mną powtarzać. Było zgodne,
Zgodne,
szczęśliwe i trwałe.
ach, szczęśliwe. Tak.
W latach dziewięćdziesiątych, zanim internet i YouTube zdominowały wideorozrywkę, Śmiechu warte było właśnie tym, polskim YouTubem w telewizji. Każdy w latach dziewięćdziesiątych znał piosenkę z czołówki. Skoczna melodia otwierała każdy odcinek i już po pierwszych nutach wiedzieliśmy, że zaraz ujrzymy Tadeusza Drozdę.
Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rachotu do rozpuku. Tak, a takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem.
Program bił rekordy w niedzielne popołudnia, a całe rodziny zasiadały przed telewizorem. Choć przez lata program był bardzo popularny, z czasem oglądalność malała, a format się już wyeksploatował. Ostatni odcinek wyemitowano szesnastego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Łącznie powstało ponad sześćset odcinków. Dziś każdy może wysłać film na YouTube czy TikToka, a Śmiechu warte przypomina się jako zabytek popkultury. Podsumowując, Śmiechu warte to nie tylko program, to część naszego wspólnego dzieciństwa, kawałek telewizyjnej historii i dowód na to, że śmiech łączy pokolenia. A wy pamiętacie jakąś wyjątkową scenkę z programu? Ktoś wysłał, ktoś wygrał, ktoś oglądał z rodziną? Podzielcie się w komentarzu. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie subskrybuj, zostawcie łapkę w górę i włączcie powiadomienia. Do usłyszenia!